Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak stworzyć widget rezerwacji online. Twoi klienci będą rezerwować wizyty za pomocą tego widgetu, który będzie używany na platformach zewnętrznych, takich jak Facebook, Instagram i Google Maps, ale można go również zintegrować z Twoją witryną. Aby stworzyć widget rezerwacji online, przejdź do menu Rezerwacja online. Tutaj możesz zobaczyć sekcję Linki do rezerwacji online, w której możesz znaleźć i stworzyć własne widgety rezerwacji online. Możesz utworzyć dwa rodzaje widgetów rezerwacyjnych. Możesz utworzyć ogólny link, który umożliwi Twoim klientom dokonywanie rezerwacji u dowolnego z Twoich pracowników na dowolne z Twoich usług. Możesz również utworzyć link pracownika. Dzięki temu klienci będą mogli dokonywać rezerwacji tylko dla wybranego pracownika i wybierać tylko spośród usług, które świadczy. Jeśli klikniesz przycisk link ogólny, będziesz mógł utworzyć swój pierwszy widget rezerwacyjny. Najpierw musisz nadać nazwę swojemu widgetowi. Możesz również podać krótki opis w polu opis, na przykład link do strony internetowej. Należy pamiętać, że nazwa i opis widgetu są przeznaczone wyłącznie do użytku wewnętrznego i nie będą wyświetlane poza systemem Altegio. Następnie należy określić, do jakich usług można używać widgetu rezerwacji. Można ustawić go na usługi grupowe i indywidualne, tylko usługi indywidualne albo tylko usługi grupowe. Na potrzeby tego przykładu wybierzemy tylko usługi indywidualne. Możesz również wybrać język swojego widgetu z tej listy. Możesz wybrać typ mapy, której używasz. Określ sieć, jeśli chcesz utworzyć widget rezerwacji online sieciowej, który obejmuje wiele lokalizacji. Jednak jeśli link dotyczy jednej lokalizacji, określenie sieci nie jest konieczne. A jeśli zaznaczysz pole na dole, możesz uczynić ten widget głównym linkiem swojej firmy. Pamiętaj, że głównym linkiem będzie ten, który zostanie użyty, gdy połączysz go ze stronami partnerskimi. Po nadaniu nazwy widgetowi i zakończeniu określania przypadków użycia, naciśnij przycisk Utwórz. Następnie musisz dostosować widget rezerwacji. W przypadku konfiguracji sekcji Indywidualne usługi masz do wyboru trzy opcje. Jeśli wybierzesz opcję krok po kroku, klient będzie musiał wybrać specjalistę, usługę i datę w kolejności, w jakiej je wprowadzisz.
Możesz wybrać opcję Krótki krok po kroku. Jeśli wybierzesz tę opcję, klient zawsze najpierw wybierze usługę, następnie pracownika, a potem datę. Możesz też wybrać opcję menu. W tym przypadku klient może przejść przez wszystkie kroki w dowolnej kolejności. Jeśli klikniesz na krok Wybór specjalisty, możesz zmienić tytuł, który klienci widzą podczas wybierania specjalisty. Możesz wstępnie wybrać specjalistę, którego chcesz pokazać klientowi. Jednak ponieważ jest to ogólny link, a nie link specjalisty, klient nadal będzie mógł zmienić specjalistę. Na koniec możesz wybrać, czy chcesz, aby specjalizacja lub stanowisko Twojego specjalisty były wyświetlane na widżecie. Jeśli klikniesz na wybór usługi, możesz zmienić tytuł, który widzą klienci i możesz również wstępnie wybrać usługę. Podczas rezerwacji klient może zmienić ją na inną usługę. W wyborze daty i godziny możesz zmienić tylko tytuł kroku. Jeśli przewiniesz trochę w dół, możesz wybrać, czy chcesz, aby kategorie usług były wyświetlane poziomo jako zakładki, czy pionowo jako lista rozwijana. Obok możesz zobaczyć przykład, jak wygląda każda opcja. Po skonfigurowaniu szczegółów technicznych nadszedł czas, aby zaprojektować widżet w swoim własnym stylu, aby odzwierciedlał Twoją markę i wyróżniał się na tle konkurencji. Możesz wybrać motyw. Wybierz jasny lub ciemny motyw, który pasuje do Twojej marki. Dostosować kolory. Dostosuj kolory przycisków i ikon, aby pasowały do palety kolorów Twojej marki. Dodać zdjęcia firmy. Prześlij zdjęcia swojej firmy i usług, aby użyć ich jako obraz pierwszego ekranu. Personalizacja widżetu nie tylko sprawia, że jest on atrakcyjny wizualnie, ale także poprawia wrażenia klienta związane z rezerwacją, pomagając Ci sprzedać więcej usług. Altegio może również utworzyć kod dla przycisku rezerwacji, który jest połączony z Twoim widżetem rezerwacji i może zostać umieszczony na Twojej stronie internetowej, jeśli ją posiadasz. Aby utworzyć przycisk, poszukaj sekcji. Jeśli masz własną stronę internetową i kliknij Dodaj przycisk pod nią. Po naciśnięciu możesz zmienić róg, w którym chcesz umieścić przycisk, a także możesz zmienić stronę, po której widżet powinien się pojawić po kliknięciu przycisku rezerwacji.
Możesz również zmienić kolor tego przycisku. Po zakończeniu dostosowywania widżetu nie zapomnij kliknąć przycisku Zapisz na dole strony. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli masz jakieś pytania, możesz skontaktować się z nami za pomocą czatu wsparcia, WhatsAppu lub Telegramu. Nie zapomnij polubić i zasubskrybować oraz kliknąć kartę powiadomień, aby uzyskać więcej filmów. Do zobaczenia następnym razem.